Yo, yo, ludziska, z tej strony killeer0019, a dzisiaj Battlefield Bad Company 2 Wietnam. Ale przepraszam, nie, zwykły Bad Company 2. No. Dobra, mamy pierwszego delikwenta. O, wo, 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 hopie, hopie, hopie. Nie strzelaj to tak do mnie. Okej, mam shotguna, to może przyczaję się tutaj. Wow! Dobra. Tam... Ale... Cholera! Dlaczego ta gra musi mi przycinać? Noż ja nie mogę. Co ja muszę mieć kompas przyszłości, żeby sobie w to zagrać? Dobra. Spróbujmy przypilnować tego punktu. Skoki FPS-ów mnie naprawdę denerwują jak mało co w tej grze. Pieprzę za tą ścianę. O, co tu się działo? A, tam szczegóły, szczegóły. Widzicie to? To jest nieporozumienie po prostu. Nie rozumiem tego. Cholera jasna. Z każdej strony cisną, wyciągałem sobie kuźwa 100 FPS-ów i się dziwią. Dobra. Weźmy coś innego może. Coś innego, żeby w końcu kogoś zabić może. A może snajpa, o. Taka wiatrówka z kolimatorem. Haha, to będą jaja. Widzicie? Tutaj działa coś takiego jak quickscoping. A zauważyłem, że w Far Cry'u tego nie ma. Zgadnijcie dlaczego. Gdyż, iż, ponieważ jeżeli lunetę masz tak, jeszcze nie przyłożysz do oka, po prostu nie możesz wypalić. Albo walisz z biodra, albo walisz z przymierzenia. Do połowy nie ma. A, no kurczę, czemu ja wziąłem snajpera? Zadałem teraz tak głupie pytanie, że ja sam się dziwię. Czemu ja wziąłem snajpera? A przecież to snajper ma snajperki. Aha, chyba go nie trafię. Dobra. On mnie widział. Ja to czuję. Dobra, już nie widzi. Hehe. Nioch, nioch. A! Ja pierdzielę. O kurde. Rusz się, teammate. Teammate, rusz się.
Został mi jeden pocisk, dobra. Może kogoś dostrzegę? O, jakieś asysty tam że są. Dobra. A tam jakieś czambo czyjeś wystaje? Wystaje coś. Nie! No nie! No nie! No nie! A muszę trzęść ta łapa. Kurczę, nie może mi po prostu wejść to. Nie. Łap, typie. Kurczę. Dobra. Nie ogarniam tego. Okej. Tyle w temacie. Uuu, widzieliście to? To było coś. Uuu. Szybka akcja, nawet trafiłem snajperką. Ho, cholera! Ja pierdzielę. Dobra. Ej, tutaj kłopoty nadciągają, już widzę. Nie! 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 No chyba nie. Come on, bitch. Come on, bitch. Zaspamuję granatami, co wy na to? Niech poczują spam. Tak jest, szyszki latają. A sensor rzucę tu. Ej, gdzie jest ten sensor? Gdzie jest mój sensor? Gdzie on jest? Gdzie mój sensor? Widzicie? Nie mogę trafić. Dobra, to trafiło. I będę tak stał może, tak wystawiony. O cholera, jasno, dobra, wycofujemy się, nie no. Poza tym my tu bronić mamy, no to co ja w ogóle się porywam aż tam. Na razie idzie nieźle. Jest jakieś działo? Działo jest na tamtym dachu, dobra. Okidoki. Ej. No nie. No chyba nie tej. Widzicie, tak obecnie się gra w Battlefield Bad Company 2. Dlatego ja po prostu olewam ciepłym moczem te wszystkie Battlefieldy, gdyż trójka mi nie chodzi, czwórka też mi nie pójdzie, ale w BT sobie pewnie zagram, a Bad Company mi co chwilę wywala. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało chociaż to, co mi się udało zrobić. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.